Harmonogram prac budowlanych to jest dokument, w którym przedstawiamy zestawienie robót budowlanych wraz z przewidywanymi czasami ich realizacji. W harmonogramie także powinniśmy pokazać przerwy technologiczne oraz przerwy w realizacji inwestycji. Harmonogram to jest najlepsze narzędzie do kontroli, nadzoru i sprawdzania terminów realizacji poszczególnych robót. W harmonogramie możemy sprawdzić zarówno terminy wykonania poszczególnych robót, jak i terminy dostaw materiałów na plac budowy. Ubiegając się o kredyt, bank zażąda od nas nie tylko kosztorysu, ale także informacji o ilości i częstotliwości przelewania transz, czyli pieniędzy niezbędnych do naszej inwestycji. Prowadząc budowę bez harmonogramu robót, nie będziemy w stanie w odpowiedni sposób dotrzymać terminów realizacji poszczególnych robót, a także całej inwestycji. Załączając harmonogram do umowy z wykonawcą, jesteśmy w stanie skutecznie egzekwować zapisane w nim terminy realizacji robót.